Cześć, witam bardzo serdecznie, tu Magda. Po jednym z ostatnich filmów, w którym poruszyłam temat kawy czy herbaty, dostałam wiadomość od pana Jana, który zaproponował, że mogłabym dodać kilka informacji na temat kawy specjalnie dla kawoszy. I o tym dziś będzie mowa. Kawa rozpuszczalna, kawa parzona czy też z ekspresu. Która jest najlepsza? Wielu z nas nie wyobraża sobie poranka bez kawy, ale kawa kawie jest nierówna. Najłatwiejszą kawą do przyrządzenia bezapelacyjnie jest kawa rozpuszczalna. Nie potrzeba do niej ani młynka do kawy, ani ekspresu. Należy tylko zalać granulki gorącą wodą i gotowe. Warto wiedzieć, że kofeina pod postacią granulek nie pobudza tak jak prawdziwa kawa. Kawa rozpuszczalna zawiera ochratoksynę. Jest to produkowana przez pleśń rakotwórcza substancja. Odkłada się w organizmie, uszkadzając nerki i układ odpornościowy. Także myślę, że z taką kawą nie warto ryzykować. Kawa parzona, czyli fusy, też nie jest obojętna dla naszego organizmu, ale tutaj pod innym względem. Tutaj fusy pływają swobodnie w filiżance i tworzy się taka zawiesina, która podrażnia żołądek i wątrobę. Szczególnie groźne jest picie takiej kawy na czczo, gdyż może to powodować wrzody żołądka. Najzdrowsza kawa to kawa z ekspresu ciśnieniowego, dlatego że ziarenka kawy najkrócej stykają się z gorącą wodą i także najmniej tych substancji toksycznych przedostaje się do filiżanki. Teraz ważną informacją jest to, aby wybierać kawę organiczną, ziarenka organiczne, gdyż kawa jest jedną z najbardziej na świecie pryskanych rzeczy. Także jeśli już mamy wybierać kawę, zainwestuj troszeczkę większą ilość pieniążków i kup tą organiczną. Ja osobiście swoją kawę przyrządzam w ekspresie ciśnieniowym, piję ją kilka razy w tygodniu, nie za często, preferuję yerbę mate z rana dla takiego lekkiego pobudzenia, ale bardzo lubię zapach kawy takiej prawdziwej i delektuję się wtedy tym zapachem i smakiem, kiedy ją przyrządzę. Daj znać koniecznie w komentarzach na dole, jaką Ty kawę lubisz, preferujesz, czy też pijesz, jak ją przyrządzasz, zaparzasz. A ja chciałabym Ci polecić również lignan primvitalny, który cudownie oczyszcza organizm z toksyn, wpływa bardzo dobrze na wątrobę. Więcej informacji kliknij tutaj lub link pod filmem. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia w kolejnym filmie.